Jestem po konsultacji zdalnej z mamą Wiktorii. Wiktoria pięciolatka z wodogłowiem pokrwotocznym, ale równocześnie z, także jeszcze z innymi współtowarzyszącymi dolegliwościami, leczona w kierunku padaczki, ale co ważne tutaj z mojej działki, z naszej perspektywy, to także wykazująca objawy ze spektrum autyzmu, więc to, co jest przed nami i to, co jest naszym jako zespołu Fundacji Spektrum Autyzmu takim priorytetem na tą chwilę, to jest takie zaplanowanie działań u Wiktorii i takie stworzenie takiej listy priorytetów, która, działań, która będzie zapewniać jej odpowiedni rozwój w różnych obszarach.